Peter, it's time to get up.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Marvel's Spider-Man. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie dzieła sztuki skradzione przez Hardiego i parę przestępstw sobie zrobiliśmy i taką, no, niby to była misja główna, ale to było jak troszeczkę przestępstwo. I weźmiemy się za zadanie pod tytułem Wystrychnięty na dudka, związany z detektywem Mackeyem, któremu znaleźliśmy wszystkie obrazy. Ja już mam taką lekką teorię odnośnie Makey'ego, detektywa Makey'ego, że to jest prawdopodobnie właśnie Hardy, czyli pierwszy Black Cat.
Hej, gdzie jest detektyw Maki?
Maki?
Maki, no.
Pierwszy słyszę.
Starszy koleś z wąsem.
<laughs> Albo pomyliłeś posterunek, albo ktoś cię wkręcił.
Tak, ktoś mnie wkręcił. Detektyw Maki, czy może raczej Walter Hardy?
No właśnie.
Hej, nie osądzaj mnie. Zrobiłem, co musiałem.
Twoja córka myśli, że nie żyjesz, wiesz?
I niech tak zostanie. Dla jej dobra. Stoi?
Co? Właśnie mnie oszukałeś. Dlaczego miałbym ci oddać przysługę?
Bo dobry z ciebie chłopak. Zaopiekuj się moją córeczką.
Ach, jestem taki naiwny. Muszę w końcu zostać bezdusznym cynikiem jak reszta świata.
No. Koniec? <laughs> Okej. <laughs> 1%, tak po prostu. Zdobyto trofeum Wielki Szwindel. Dobrą stronę są obrócony? Nie. Tam jest moje zadanie główne. No, sprawdzić tą strzelaninę.
Nie patyczkują się. Trzeba to zakończyć, zanim ktoś zginie. Uff, już wszystkie. Jest dostawa. Może to te klapki, które zamówiłem.
Ca.
Na stronie klapki tak nie wyglądały. Na pewno nie podpiszę odbioru. O rany, więcej was nie było?
O kurwa, ten to jebany nawet się nie ten. No tak, zajebał mi dwa razy, nie? No ty na chuj się wpierdalasz. Dobra.
Załatwiłem wszystkich?
Dobra, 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 poddaję się. Zostawisz mnie, jeśli zacznę gadać?
Im szybciej, tym lepiej.
Ta białowłosa kazała nam tu przyjść i narobić hałasu.
Wabik na frajera. Czyli na mnie.
O kurwa.
Gdzie ją spotkałeś?
Przy sklepie, na Waverly. No.
Szkoda, że w Milesie Moralesie prawdopodobnie nie usłyszę już dubbingu polskiego Petera.
MJ, cała ta strzelanina to była zmyłka. Black Cat ustawiła ją, żeby odciągnąć policję od ulicy Waverly.
Jedna z rodzin Maggi ma przykrywkę na Waverly. Chyba Cicero.
Może jeszcze ją złapię. Kto jak kto, ale Felicia się nie śpieszy. Jest metodyczna.
Mówisz?
Ja będę się odzywał.
Mówisz?
To ten sklep.
Okej.
Dobra, Felicio, gdzie jesteś?
Jej sprzęt obserwacyjny. Na co patrzyłaś, Felicio?
O. Może znowu kotka będziemy szukać, co? No na co ona mogła patrzeć? O.
Mam cię.
O, cześć, pająku.
Felicio, Maggia to nie żarty. Lepiej z nimi nie igrać.
Ale ja tak to lubię.
Spider-Man? Pracuje z Black Cat. Na niego! Nikomu nie wolno okradać rodziny Cicero!
No wiecie, wyciągacie pochopne wnioski.
Ej, pająku! Pracuj dla Cicero! Damy dwa razy więcej niż Hammerhead!
Nie pracuję dla Hammerheada ani żadnej innej rodziny przestępczej. To tylko złe miejsce i zła pora.
O kurwa, ile ich tu się wzięło? Skąd przede wszystkim? No chodźcie. No, chciałem rusztowanie zrzucić. Halo? Ale nie, no po co? Zapomniałem. Przecież po co? No oczywiście. Przecież po co dokonać drugiej egzekucji, którą mam w umiejętności?
No, było fajnie, ale gdzie jest Felicia? Nie.
Dobra.
Lubię cię obserwować. Przypominają mi się stare czasy.
Co jest na dysku?
Szczerze mówiąc, nie jestem do końca pewna.
Więc czemu to kradniesz?
Bo jak nie, zabiją mi syna.
Ty masz syna?
Fajnie się dowiedzieć troszeczkę historii Black Cat.
Twojego syna?
Serio.
Cholera. Felicia ma syna? Niemożliwe. W sumie możliwe. Ja mógłbym... Nie, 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 nie. Nie mam zamiaru o tym teraz myśleć.
<laughs> O nie, <laughs> nie.
MJ, znalazłem kotkę, ale mi zwiała.
Proszę, jakie to metodyczne.
Ukradła jeszcze jeden dysk.
Czyli każda rodzina ma dysk. Ciekawe, co zawierają. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
A ten... Niewiele.
Okej. Wygląda na to, że pomaga Hammerheadowi ruszyć przeciwko pozostałym rodzinom.
Mhm.
Co może się dla wszystkich źle skończyć.
Czego jak czego, ale wojny gangów nie potrzebujemy. Dam znać, jak się czegoś dowiem o dyskach.
Dobra. Nic tu nie mamy, tylko nam się wbije procenty.
Jak leci SM?
Screwball.
Twoja największa fanka!
Zaraz, zaraz. Screwball? Och, nie mów, że wyszłaś.
Zgadza się! I wzięłam ze sobą kilku fanów! <laughs> Czyż nie są kochani? O!
Poczekajcie. Jezu, nie, nie chciałem tego.
Pomagają mi przygotować nowy show. Właściwie mógłbyś się do nich bujnąć. Narka!
Co to jest jako główne zadanie?
Coś mi mówi, że nie zwolnili ich za dobre sprawowanie.
Ktoś tu świruje. Aha, okej.
Lepiej to sprawdzę.
Czyli tutaj po prostu te wyzwania Screwball muszę po prostu zaliczyć i tyle.
10:39. Zgłoszenie rabunku w lokalnym sklepie. To Marzia. Funkcjonariusze w okolicy Gramercy.
Magia.
Zgłoście się.
Dobra, bierzemy sieciobombę.
Ludzie Hammerheada. Kiepsko.
Zastrzelcie go, już! Będą cię strapywać ze ścian, jak z tobą skończę.
Prędzej ciebie. Kolego, podejdź mi tu do ściany. A wy spierdalajcie. W ogóle nie powinniście mnie trafić, ale okej. Niech wam już będzie, żeby wam przykro nie było.
Hammerhead marzy o powrocie starych, dobrych czasów, które były dobre tylko dla niego.
Dobra.
Pora wsadzić fanów Screwball za kratki, tam gdzie ich miejsce. Musimy skończyć z takimi spotkaniami!
Dobra, tu na dwóch. Na kolejnego. Czemu ten jeden jest niebieski? Skąd ty się wziąłeś? Powiedz mi.
Jedno się nie zmienia. Screwball zawsze znajdzie jakichś frajerów. Co próbowali zrobić?
Spidermanie! Ale emocje, co? Idealny początek mojego nowego show z tobą w roli głównej!
Sorry, mam już pełny grafik.
Na to na pewno znajdziesz czas, bo jeśli nie, moi fani się wściekną i zginą ludzie. <laughs> Uwielbiam reality show, a ty?
Ach, niektórzy dla rozgłosu zrobią wszystko.
Będę transmitować na żywo, więc nie nawal. Mua!
Chwila. O, dobra. Ile mamy tych? 5? Myślę, że 4. Wyzwanie EMP. To pewnie jest wyzwanie walki. Mhm. A co to? Wyzwanie gadżetów? What? Dobra. Mamy tu w sumie pierwsze zadanie. Wyzwanie EMP. Więc zobaczmy, co to w ogóle jest.
FM, wiesz, czym są generatory impulsów?
O Boże.
Pozwól, że wyjaśnię. Jeśli ich nie wyłączysz, w całym mieście padnie elektryczność. O, a jeśli pomylisz kolejność... <laughs> Sprężaj się!
Pewnie używa wzmacniacza sygnału. Mogę go użyć, żeby znaleźć właściwą drogę.
Okej.
Muszę użyć sieci.
Ogarnę kilka celów fotobomby, więc
Wykorzystaj cele fotobomby, by zdobyć dodatkowe punkty w wyzwaniach Screwball. Bądź maksymalną liczbę punktów, wykonując fotobombę, kiedy pasek OMG Screwball jest pełny.
rozglądaj się. Za fotkę we właściwym czasie będzie premia!
Ale że ja mam zrobić zdjęcie, czy co? Bo tak w sumie mi nie wyjaśnili, nie?
Aha! Fotobomba aktywna. Maksymalizuj liczbę dodatkowych punktów wciskając R1, kiedy pasek OMG Screwball jest pełny. Uzyskane przez Ciebie punkty OMG zostaną dodane do całkowitego wyniku wyzwania. Skomplikowane, strasznie, Boże. Nie mogli zrobić coś na wzór tego Taskmastera?
Wyłączony. Muszę znaleźć kolejny.
Fotobomba! Nie przegap jej!
Gdzie fotobomba?
Tak, tak, tak! Wow, ale zasuwa! <laughs> Mamy tylu widzów, że stream zaczyna lagować! Bosko!
No ale mój Spider-Man jest ogólnie tępy. Więc nie ma się czym cieszyć.
O, nie przegap fotobomby!
No i przegapię fotobombę, no przykro mi. Ten paździro.
Bezbłędnie!
No nie wiem, czy tak bezbłędnie. Nie no, będę musiał to powtarzać, no ja pierdolę. No mam opóźnienie przycisków przez tą zjebaną grę zdalną.
Mogło być lepiej.
Nawet imponującego nie mam. Nie, nie, powtarzamy. Nawet bez gadania Screwball, powtarzamy. W dupie to mam. Naprawdę. Tutaj zrobić już pierwszą misję i dawać kurwa taki skomplikowany i długi samouczek? No bez sensu.
Muszę użyć sieci.
Tak, tak. Nie no, po prostu ta gra zdalna mnie dobija. Mnie tak dobija po prostu to, że nie mam ochoty po prostu grać aktualnie. Nie mam ochoty.
Moje sieci je wyłączą.
Nie zapominaj o celach fotobomby!
Nie najgorzej.
Wyłączony. Muszę znaleźć kolejny.
No czemu on mi się... No tak, tak! Nie no, ja nie mogę. Ja po prostu nie mogę. Czemu mój Spider-Man nie chce się kołysać, kiedy ja trzymam R2?
Terry Jack komentuje. Wow, najlepszy.
Nie, nie, nie. Ja pierdolę, jakie to jest zjebane. Jakie to jest zjebane, no naprawdę. Nie mam do tego siły. No i po prostu siły psychicznej, kurwa. Jak nie gra zdalna, to po prostu Spider-Man się mnie nie chce słuchać.
Moje sieci wyłączę.
Ratuj się na fotobomby! Nie najgorzej.
Wyłączony. Muszę znaleźć kolejny.
Fotobomba! Nie przegap jej! Kciuk w górę! MK3247 pisze. Spidey porusza się jak błyskawica. <laughs> To prawda! Niesamowite, co można zdziałać, kiedy ludzie patrzą. O, nie przegap fotobomby! Tak, tak, tak!
Blisko ideału.
Dobra, kontynuuj.
Masz mniej odsłon niż babcia z wiadrem lodu. Stać cię na więcej!
Dupie to mam. Szczerze. Ważne, żebym to zaliczył. I tyle. Ja z takimi lagami nie mogę po prostu zrobić nic.
Hej, Peter. Chyba znalazłam coś o kolejnym ataku Black Cat.
Serio? Jak?
Policja nadaje, że właśnie miało miejsce włamanie, które pasuje do niej jak ulał. Przesyłam namiary. Hej, jak ją znajdziesz, nie daj się znowu wykiwać.
Ta, będę uważać.
No, po raz 50.
Ona... Sam nie wiem. Zdaje się przynosić pecha gdziekolwiek się pojawi.
Black Cat przynosi pecha. Ameryki nie odkryłeś, Pete.
Hej, tutaj!
Dobra, zaraz kończymy ten żałosny odcinek przez tą zjebaną grę zdalną. Ale chciałem sobie jeszcze przestępstwo zrobić. Tak na dobicie, że tak powiem.
Jeśli śledzicie moją karierę, a oczywiście to robicie, wiecie, że pierwszy duży rozgłos zdobyłem, opisując rodziny przestępców.
No. Znowu opóźnienie, kurwa, 50-minutowe, nie? Takie, jakie Sony umie zrobić bardzo dobrze, jeśli chodzi o...
Mam tego więcej!
No tak, pewnie! Zablokuj się, kurwa! Pajac pierdolony. Boże, jaką ja mam pikselozę teraz na tej grze zdalnej. Oczywiście rozłączyło mnie. To już kurwa nic nowego.
Te fałszywki były niezłe, jak na laurki przedszkolaków.
Ale no, cóż. Wyjebało mi oczywiście grę zdalną.
SMS do Julii i gliny już są w drodze.
Tak więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Marvel Spider-Man The City That Never Sleeps Black Cat. Nie, sorry. The Heist <laughs> DLC.